Reinkarnacja zakłada, że człowiek sam musi przepracować karmę, naprawić wszystko, ulepszać się w nieskończoność. Tylko kiedy to się kończy? Po tysiącu żyć? Po milionie? Jeśli zbawienie jest efektem samodoskonalenia, to Bóg staje się zbędny. Zostaje tylko duchowy fitness i wieczna poprawa wyników. Chrześcijaństwo uczy czegoś odwrotnego. To nie my wspinamy się do Boga. To Bóg zstępuje do nas, przynosząc nam swoją miłość, która przemienia, a nie certyfikat zdobyty wysiłkiem. Druga rzecz. Konsekwencje moralne. Jeśli ktoś rodzi się chory, upośledzony, w skrajnym cierpieniu, to według reinkarnacji zasłużył w poprzednim życiu. To nie jest duchowa mądrość, ale duchowa pogarda. Jezus ją odrzuca, mówiąc o niewidomym. Ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice. W chrześcijaństwie cierpienie nie jest karmiczną karą, lecz miejscem spotkania z Bogiem, który uzdrawia, a nie rozlicza. Czwarty problem dotyka samego sensu duchowości. Jedność z Bogiem w chrześcijaństwie nie jest nagrodą za perfekcję, ale darem łaski. Reinkarnacja zamienia drogę do Boga w długi duchowy kurs naprawczy, w którym sam musisz zdobyć dyplom. Ewangelia mówi inaczej. To relacja, nie mechanizm. I wreszcie argument najważniejszy. Reinkarnacja niszczy tożsamość osoby. Jeśli dziś jesteś kimś, jutro kimś innym, a za dziesięć wcieleń kimś zupełnie obcym, to kto właściwie ma zjednoczyć się z Bogiem? Maski, które nosiłeś? Energia bez twarzy? Bóg w chrześcijaństwie zwraca się do konkretnej osoby. Znam cię po imieniu. Nie energię, nie proces karmiczny. Ciebie. Dlatego nie wierzę w reinkarnację. Nie dlatego, że jest zbyt mistyczna, ale dlatego, że jest zbyt nieludzka. Nie musi być milion powrotów, by zasłużyć na miłość. Wystarczy przyjąć ją teraz, kiedy Bóg mówi: wracaj nie do poprzednich żyć, wracaj do mnie.